Witaj, piękna duszo. Jeśli ten filmik przyciągnął Twoją uwagę, to nie jest przypadek. Wszechświat prowadzi Cię tutaj, bo Twoje serce potrzebuje usłyszeć to, o czym dziś będziemy mówić. To przekaz dla kobiety, która czuje głęboko, która kocha ponad miarę, ale która czasem nie rozumie, dlaczego miłość potrafi boleć tak bardzo. Ten filmik jest dla Ciebie, która czujesz, że między wami istnieje coś większego niż tylko historia dwojga ludzi. To o tobie, która choć próbowałaś zapomnieć, nadal czujesz jego energię w swoich snach, w nagłych myślach, w ciszy między oddechami. Witaj w przestrzeni, gdzie mówimy o miłości, która wykracza poza logikę, o połączeniu, którego nie da się przerwać, choć życie czasem próbuje to zrobić. Zanim zaczniemy, zatrzymaj się na chwilę, weź głęboki oddech. Nie jesteś tutaj przypadkiem. To nie jest kolejny film w twojej liście. To wiadomość, która przychodzi w odpowiednim momencie, wtedy, gdy twoja dusza jest gotowa, by zrozumieć, dlaczego on odszedł, dlaczego walczył z tym uczuciem i dlaczego dziś jego serce zaczyna przegrywać z tym, czego umysł już nie potrafi powstrzymać. Zanim jednak wejdziemy głębiej w to, co naprawdę dzieje się między wami, zapraszam cię, byś zatrzymała się tu na dłużej. Subskrybuj ten kanał, jeśli pragniesz zrozumieć drogę dusz bliźniaczych. Jeśli chcesz z każdą historią odkrywać więcej prawdy o sobie. Udostępnij ten filmik kobiecie, która czuje to samo, bo czasem właśnie przez takie przesłanie wszechświat przemawia. Dziś porozmawiamy o nim, o mężczyźnie, który walczył, nie z tobą, ale z samym sobą, o kimś, kto próbował zrozumieć, czemu cię kocha, dlaczego nie potrafi o tobie zapomnieć, dlaczego jego dusza drży, gdy tylko usłyszy twoje imię. On próbował uciszyć to, co było boskie. Próbował zagłuszyć wołanie serca racjonalnością, dumą i lękiem. Może słyszysz w sobie cichy głos, który mówi: on mnie już nie czuje, ale ten sam głos, głęboko w sercu, odpowiada: to wciąż jest. Bo mimo milczenia, mimo oddalenia, mimo wszystkich prób, by to zakończyć, dziś jego serce wygrywa z oporem. Poczuj to. Nie musisz wierzyć, wystarczy, że poczujesz. Każdy oddech wszechświata niesie wiadomość. Energia miłości nie ginie. Ona dojrzewa. A jeśli on walczył z tą więzią, to dlatego, że nie był jeszcze gotowy jej udźwignąć, ale dzisiaj coś w nim zaczyna pękać. I w tej chwili, kiedy słuchasz tego przesłania, jego dusza czuje to samo światło.
Jego ego traci kontrolę, a serce po raz pierwszy od dawna bierze głęboki oddech. Bo to, co jest prawdziwe, zawsze znajdzie drogę, nawet jeśli wszystko wokół mówi, że to koniec. Zostań ze mną, bo dziś opowiem Ci, jak wszechświat prowadzi dusze, które próbują od siebie uciec, tylko po to, by nauczyć je, że prawdziwa miłość nie potrzebuje walki. Czasem musi się rozdzielić, by się odrodzić. Zacznijmy od tego, że gdy mówimy o płomieniach bliźniaczych, mówimy o czymś więcej niż tylko relacji dwojga ludzi. To jest połączenie, które ma korzenie w samym duchu, które przekracza czas, przestrzeń i zwykłe ludzkie wyobrażenia o miłości. To spotkanie dwojga połówek jednej duszy. Duszy, która dzieli się na dwa ciała, by poprzez tę podróż doświadczyć wzrostu, transformacji i głębokiego przebudzenia. W tym momencie możesz czuć, jak w twoim wnętrzu pojawia się pytanie, dlaczego ta miłość jest taka bolesna? Czemu uczucie, które miało być spełnieniem, tak często prowadzi do samotności, rozczarowania i zamętu? To pytania, które zadaje sobie każda kobieta zanurzona w tej podróży, a jednocześnie są one wyrazem wewnętrznego konfliktu. Głosu serca, który chce połączenia, i głosu ego, które boi się utraty i odrzucenia. Płomienie bliźniacze to dynamiczna relacja, która nie jest łatwa. Jej intensywność przyciąga natychmiastową bliskość i uczucie wracania do domu, ale także konfrontuje was z lustrzanymi odbiciami swoich najgłębszych lęków, ran i nierozwiązanych traum. Ta relacja jest jak zwierciadło. Pokazuje, co trzeba uzdrowić w sobie, aby dusze mogły się naprawdę spotkać. Zdarza się, że jedna z połówek wędruje na chwilę w stronę ucieczki. To naturalny mechanizm obronny przed bólem i napięciem emocjonalnym, który ta miłość potrafi wywołać. Druga połowa, drżąc z tęsknoty i niepewności, często podejmuje próbę pogonienia, co tworzy cykle napięcia, chwilowej rozłąki i ponownego połączenia. W sercu tej dynamiki znajduje się głębokie wezwanie do uzdrowienia, zarówno indywidualnego, jak i wspólnego. To właśnie praca nad własnym cieniem, przyjęcie własnych niedoskonałości i otwarcie się na prawdziwą akceptację siebie i drugiej osoby prowadzi do prawdziwego przełomu. Możesz mieć teraz wątpliwości, czy jesteś gotowa na taką podróż, czy to wszystko jest naprawdę dla ciebie. Wiedz, że nie jesteś sama. Każda kobieta przechodząca przez doświadczenie płomieni bliźniaczych mierzy się z podobnymi rozterkami i lękami.
A jednocześnie każda z nich posiada w sobie siłę, która pozwala jej iść dalej, rozkwitać i odnajdywać swoje prawdziwe ja. To, co czujesz, to nie tylko emocje, to język duszy, wołanie o zrozumienie i powrót do prawdy. Twoja droga nie musi być samotna, a nawet jeśli na pierwszy rzut oka wydaje się pełna cierpienia, niesie w sobie obietnicę transformacji i przebudzenia. Zadaj sobie to pytanie dzisiaj. Czy jesteś gotowa, by spojrzeć w głąb siebie, aby zrozumieć, co naprawdę się dzieje? Czy chcesz przestać błądzić w lęku i zacząć podążać ścieżką, która prowadzi do wolności serca? To jest moment, kiedy zaczynamy tę przemianę razem. Zapraszam cię, byś zagłębiła się w tę podróż ze mną. To nie jest tylko opowieść o miłości. To opowieść o twojej duszy, o twoim wewnętrznym świecie, który domaga się uzdrowienia i przebudzenia. Kiedy mówimy o walce, o której dziś wspominamy, mówimy o konflikcie, który rozgrywa się nie tylko na poziomie emocji, ale przede wszystkim na poziomie duchowym. On walczył nie z tobą, ale z własnym ego, które nie chciało się poddać temu, co niezwykłe i niepojęte. Ego, które stawia mury obronne, które boi się utraty kontroli, które próbuje racjonalizować to, co serce już dawno wie. Płomienie bliźniacze są jak dwa lustra, które odbijają siebie nawzajem z całą prawdą, bez filtrów i zasłon. To spotkanie budzi wszystkie ukryte rany i lęki, zmuszając do konfrontacji z tym, co najtrudniejsze, z własnym cieniem. To dlatego często pojawia się ból, chaos, rozdarcie między pragnieniem bliskości a potrzebą ucieczki. Z duchowego punktu widzenia ta walka jest rodzajem ostatecznego testu. To moment, kiedy dusze są wystawione na próbę swojej zdolności do wzrostu i transformacji. Prawdziwe pytanie brzmi, czy potrafią zrzucić ciężar ego i otworzyć się na bezwarunkową miłość? To zwierciadło, które pokazuje nie tylko lęki, ale i ukryte, głębokie potencjały. W tym bólu kryje się wezwanie do przebudzenia, to jak krzyk duszy, która domaga się uwolnienia i prawdy. W tym konflikcie ego próbuje mówić, to niemożliwe, to za dużo, nie jestem gotowy, ale serce szepcze, to jedyna prawda, którą znam. I to właśnie serce ostatecznie wygrywa. W tej walki rodzi się również możliwość spojrzenia na miłość inaczej, nie jako coś, co musi być idealne, ale jako siłę, która niesie transformację. Rozumienie, że prawdziwa miłość nie boi się chaosu, nie unika cierpienia, ale leczy przez akceptację tego, co jest trudne i nieznane. Uniwersum słyszy wszystko, co mówimy sobie i światu.
Zwłaszcza to, co mówimy po cichu, w samotności. Za słowami „to się skończyło” kryje się czasem głęboka tęsknota i wołanie o powrót do pełni. To, co widzimy na zewnątrz jako rozłączenie, na głębszym poziomie jest etapem przejściowym, krokiem do przodu na drodze duchowego wzrostu i jedności. Pierwsze przebłyski transformacji pojawiają się wtedy, gdy zaczynamy akceptować to, co jest, a nie to, czego byśmy chcieli. Kiedy zrywamy z iluzją kontroli i zaczynamy słuchać inteligencji serca i duchowej mądrości. To właśnie w tych chwilach pojawia się prawdziwa siła. Siła do przebaczenia, do puszczenia urazy, do zaufania wszechświatowi, że każda ścieżka prowadzi nas dokładnie tam, gdzie powinniśmy być. W ten sposób konflikt, który do tej pory wydawał się burzą i destrukcją, staje się bramą do najgłębszej przemiany. W tym procesie rodzi się nowa świadomość. Świadomość, że miłość jest nieśmiertelna, że przetrwa nawet wtedy, gdy fizyczna obecność znika. Ta miłość jest energią, która niczym światło rozprasza ciemności lęku i samotności. To duchowe wyzwolenie otwiera przestrzeń na prawdziwe zjednoczenie, które nie zależy od warunków zewnętrznych, ale od wewnętrznej zgody i pokoju. Płomienie bliźniacze uczą nas, że prawdziwa jedność zaczyna się od zjednoczenia z sobą samą, z własną esencją i wartością. Możemy zatem zobaczyć tę walczącą energię nie jako przeszkodę, ale jako niezbędny etap, który przygotowuje nas do piękna prawdziwego połączenia. To jest czas, kiedy zaczyna się prawdziwe budzenie, a serce, które kiedyś było uwięzione w konflikcie, zaczyna bić w rytm uniwersalnej prawdy. Jest to także czas, by zaufać, że nawet gdy droga wydaje się ciemna i pełna prób, światło i miłość zwyciężą. To obietnica płomieni bliźniaczych, że nic nie jest przypadkowe, a każdy krok prowadzi nas ku przebudzeniu i pełni. Ważne jest, aby zrozumieć, że w całym tym procesie chodzi o poddanie się temu, co jest, bez walki i bez prób przymuszania rzeczy do bycia inaczej niż w danym momencie. Radość i akceptacja rodzą się z umiejętności odpuszczenia kontroli i zaakceptowania ciszy, która czasem zdaje się nie mieć końca. Właśnie w tym milczeniu następuje głęboki rebalans energetyczny, pozwalający duszy odpocząć, zebrać siły i rozkwitnąć na nowo. W trakcie tej drogi uczymy się, że drogą do prawdziwego uzdrowienia jest wewnętrzne zebranie wszystkiego, co rozproszone przez ból, lęk i walkę. Trzeba się cofnąć do swojego centrum, by odnaleźć swoją moc i równowagę.
zanim będzie możliwa jakakolwiek prawdziwa rekoneksja na zewnątrz. To jest również czas, kiedy joga duszy, medytacja i praktyki duchowe stają się nieocenionym narzędziem. Pomagają one nie tylko w oczyszczeniu umysłu, ale przede wszystkim w scaleniu energii, zbalansowaniu żeńskiego i męskiego aspektu w sobie i otwarciu serca na bezwarunkową miłość. Nie chodzi o romantyzowanie cierpienia. Przeciwnie, o świadome przejście przez cierpienie bez utraty siebie. To ozdrowienie nie jest natychmiastowe i często wymaga wiele cierpliwości, ale jest głęboko transformujące. W tej fazie przebudzenia pojawia się nowa świadomość, która pozwala zrozumieć, że prawdziwa siła pochodzi z poddania się, a nie z walki. To moment, kiedy przestajemy desperacko trzymać się tego, co już nie służy naszej duszy i zaczynamy ufać procesowi życia. Jednocześnie pojawia się nowe światło, świadomość, że to, co wydawało się końcem, może być początkiem czegoś zupełnie nowego. Że duchowa podróż płomieni bliźniaczych to nie droga do zniszczenia, ale droga do wyzwolenia i pełni. Warto pamiętać, że drogą do prawdziwego spotkania jest najpierw spotkanie z samą sobą. Ten etap ciszy, refleksji i wzmacniania swojej mocy wewnętrznej jest fundamentem dla przyszłego zjednoczenia. Wiara w to przebudzenie, w to, że istnieje coś więcej niż cierpienie i rozdzielenie, jest światłem, które prowadzi nas przez najciemniejsze chwile. To właśnie ta wiara pozwala na uzdrowienie i ostateczny powrót do siebie i do miłości, która nigdy nie umiera. Poddanie się, cisza, uzdrowienie to klucze do drzwi, które prowadzą do wielkiego przebudzenia i do mocy, której wcześniej nie znałyśmy. W procesie przebudzenia duchowego osiągasz nowy poziom dojrzałości. Rozumiesz swoją suwerenność i przestajesz być zależna od uznania czy obecności drugiej osoby. To właśnie wtedy doświadczasz prawdziwej wolności, która nie oznacza osamotnienia, lecz świadomość, że jesteś całością sama w sobie. To spotkanie z wyższym ja jest momentem zwrotnym, kiedy zaczyna się prawdziwa transformacja mocy osobistej. Zdajesz sobie sprawę, że twoja energia jest magnetyczna, przyciąga to, co zgodne z twoim prawdziwym ja, a odpycha to, co nie służy twojemu duchowemu rozwojowi. W tym stadium pojawia się głębokie uczucie samoakceptacji i miłości do siebie, które nie jest oparte na warunkach czy oczekiwaniach. To miłość, która uzdrawia i emanuje na zewnątrz, tworząc pole harmonii i równowagi, zdolne do przyciągnięcia prawdziwej, dojrzałej relacji.
To także czas, kiedy zaczynasz dostrzegać, że miłość, którą znasz, ulega przemianie. To już nie jest ta sama miłość z początku. Nie jest to prosty romantyzm czy fascynacja. To miłość głęboka, duchowa, która przechodzi przez różne fazy, by przetrwać. Twoja moc osobista rośnie, bo zyskujesz świadomość, że prawdziwa miłość nie umiera, ona się transformuje. I to ty jesteś twórczynią tego procesu. W tym momencie otwiera się przed tobą nowa przestrzeń do życia i kochania, pełna harmonii, szacunku i prawdziwego zrozumienia siebie i drugiego człowieka. Poczuj tę moc, tę piękną przemianę, która zaczyna się w tobie dziś. Jesteś gotowa, by kochać inaczej, z nową siłą i nowym światłem. Gdy dochodzimy do końca tej głębokiej medytacji, ważne jest, aby uznać, że każdy krok postawiony na tej drodze jest zaproszeniem do odnowy. Ten moment służy temu, aby utrwalić wszystko, co zostało tutaj poruszone, a jednocześnie otworzyć przestrzeń na to, co dopiero nadejdzie. Ty, która towarzyszyłaś każdemu słowu, możesz poczuć się silniejsza, bardziej połączona ze swoim sercem i, przede wszystkim, ze swoją najczystszą istotą. Kiedy zastanawiamy się nad znaczeniem tej przemiany, dostrzegamy, że nie jest to jedynie zmiana powierzchowna, lecz wewnętrzna rewolucja, prawdziwe duchowe odrodzenie. Ten proces, choć czasem wymagający, jest jednocześnie jednym z największych darów, jakie dusza może otrzymać na swojej ścieżce rozwoju. Z każdym zwycięstwem, każdym uwolnieniem, światło rodzące się w tobie staje się źródłem miłości, nadziei i odwagi. Poczuj teraz, bardziej niż kiedykolwiek, że to światło, które wypływa z twojego wnętrza, jest twoją prawdziwą esencją, boską iskrą, która nigdy nie gaśnie, nawet w najciemniejszych chwilach. Kiedy rozumiesz moc własnego światła, wszystko wokół zaczyna odbijać tę energię nadziei i uzdrowienia. Jak latarnia w nocy, twoja dusza świeci teraz mocno, prowadząc cię przez ścieżkę samopoznania, przebaczenia i bezwarunkowej miłości. To jest moment, by powiedzieć sobie, że wszystko, czego pragnęłaś, pokój, miłość, prawdziwe połączenie, jest już w zasięgu twojej ręki. Wystarczy, że otworzysz serce i zaufasz, że wszechświat działa na twoją korzyść we właściwym czasie i we właściwy sposób. Każde doświadczenie bólu czy zwątpienia było lekcją, przygotowaniem na objawienie twojego prawdziwego przeznaczenia. Dlatego podnieś swoje wibracje, Połącz się ze swoją boską naturą i pozwól sobie poczuć wielkość tego przebudzenia. Jesteś potężną duszą, zdolną uleczyć stare rany i stworzyć przyszłość pełną światła i obfitości. Wszystko jest w tobie. Wystarczy przyjąć tę prawdę z odwagą, wytrwałością i miłością. Zachęcam cię, abyś każdego dnia praktykowała wdzięczność, nadzieję i niezłomną wiarę w swoją duchową drogę. Każdego ranka, kiedy otworzysz oczy, pamiętaj, że zaczynasz nowy cykl, świadome przejawienie swojej wewnętrznej mocy. Czuj się godna wszystkiego, co dobre, bo to twoje boskie prawo. Na zakończenie tego etapu pragnę pozostawić ci wiadomość pełną nadziei i siły. Światło nigdy nie gaśnie. Ono jedynie czeka na właściwy moment, aby zabłysnąć jeszcze jaśniej. A ten moment jest dziś, teraz, w twojej decyzji, by pójść drogą prawdziwej miłości, wewnętrznego pokoju i połączenia z wyższym ja. Niech ta pewność zamieszka w twoim sercu i niech każdy kolejny krok prowadzi cię głębiej w twoją drogę, gdzie odkryjesz, że prawdziwa miłość zawsze była w tobie, czekając na chwilę, by zakwitnąć. Niech twoja podróż będzie pełna światła, mądrości i spełnienia, bo urodziłaś się, aby świecić i przemieniać świat wokół siebie. Bądź kobietą, która odkrywa, kocha i uzdrawia, dziś i zawsze. W końcu największy cud to przebudzenie twojej własnej istoty. Niech to przebudzenie oświetla twoją duszę i stanie się twoim wiecznym dziedzictwem.